Witam Was bardzo serdecznie, kochani widzowie. Jeśli jesteś nowy, nowa na moim kanale, zostaw tu suba z dzwonem, lajka do góry, będzie mi miło, jak również zostawisz miły komentarz lub komentarz o hashtagu, hashtag pogoda, hashtag zima. Lecimy. Dzisiaj przeanalizuję mniej więcej, co na ten moment widzą modele numeryczne na następne dni. <coughs> Model E C M W F widzi opady śniegu w Polsce północno-wschodniej, częściowo centralnej oraz w Polsce północno-wschodniej, wschodniej, południ-, następnie południowo-wschodniej i na Ukrainie. Z drugiej strony od północnego zachodu ma się zbliżać z opadami śniegu, śniegu z deszczem oraz ma zapewne deszczu w sobotę. W niedzielę raczej wystąpi w całym kraju i nie tylko w Polsce, jak i w Niemczech, na Kali-, na Królewcu wystąpi, e, konwekcja masowa, a na północy Polski w kierunku Kujaw oraz w kierunku południowym konwekcja z efektu morza, czy też efektu jeziora. Efekt morza ma się nasilać. Generalnie konwekcja taka śnieżna ma występować do środy. W środę ma się pojawić rozległy niż, który na ten moment dałby największe opady śniegu w Polsce południowo-zach-, w Polsce zachodniej, w Polsce centralnej i w Polsce północno-wschodniej, a na południu kraju możliwość burz oraz ciepła masa powietrza, po czym szybko za tym niżem ma spłynąć chłodna masa powietrza, która objawi się strefą z opadami śniegu. Hmm, model Icon E U. Jego radzę analizować właściwie pokrywę śnieżną, jak i E C M W F A albo na Meteologix, albo na Windy, bowiem tutaj po prostu może zaniżać pokrywę śnieżną. Hmm. Jeszcze podeślę starego Icona, który nie będzie widział tej sytuacji, znaczy się... Ech, Icon tą sytuację widzi na tyle dobrze, że on widzi same opady śniegu praktycznie w Polsce w sobotę i same opady śniegu w niedzielę. A nowy G F S w końcu się odpalił, widząc opady śniegu.
On widzi tą strefę jednak na siedemnastego nieco niżej niż to widział w poprzedniej aktualizacji. Ale dobra. Jeśli się podobało, zostaw kciuka w górę, suba dla zasięgu. Dziękuję i do zobaczenia prawdopodobnie w kolejnej analizie albo jutro, albo w następnych tygodniach, znaczy dniach. Pozdrawiam i miłego wieczoru życzę, kochani.